Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Zbigniew Ziobro, polityk o najmniejszym zaufaniu, atakuje Polandrock Festival. Przykład hamowy w T V P Info, czy też dezinfo, jak chcą niektórzy. Majteczki w kropeczki, czyli impreza Radia Maryja za pieniądze Orlenu. Złotousty Morawiecki wychwala powstanie i gnoi Tuska. W co oni grają z tymi śmigłowcami i kto rządzi w polskiej armii? O tym będzie między innymi w dzisiejszym W T S-ie. Suby, lajki, komentarze, udostępnienia. Pozdrawiam patronów. Wszystkich zapraszam na Patronite. Niedziela, szóstego sierpnia, w telegraficznym skrócie Maciej Orłoś. Zaczynamy. Minister Sprawiedliwości, prokurator generalny, szeryf Rzeczpospolitej, szef suwerennej Polski, gość blokujący miliardy dla Polski z K P O.
It's a me!
Człowiek o największym odsetku braku zaufania do polityków w najnowszym rankingu Ibrisu dla Onetu. Nie ufa mu prawie sześćdziesiąt osiem procent respondentów. Zbigniew Ziobro uważa, że Polandrock Festival to wiec wyborczy za pieniążki WOŚP. To znaczy tak uważa suwerenna Polska, czyli pan Ziobro też. Może nie uważa, tylko stawia pytanie, ale to pytanie retoryczne. Więc ja tylko powiem, że żaden polityk, który nigdy nie był na festiwalu Poland Rock, czy wcześniej Przystanek Woodstock, nie powinien się, nie ma prawa się wypowiadać na temat tegoż festiwalu, tudzież WOŚP-u, ponieważ nie ma pojęcia, o co chodzi. To znaczy oczywiście jak ktoś jest radiomaryjny i uwielbia podrygiwać dla tak zwanego ojca Rydzyka w rządku z rządem, trzymając się za ręce na Jasnej Górze,
Yes. Very nice.
to może faktycznie lepiej niech, nie, niech na Poland Rock nie jedzie, bo mogłoby to być zbyt szokujące dla takiej osoby. A, i jeszcze jedna rewelacja. Minister Ziobro złożył skargę do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji na T V N, gdyż w jego ocenie stacja ta nie jest bezstronna. A szef Krajowej Rady, Maciej Świrski, podobno jak zobaczył tę skargę, to go szlag trafił na bezczelność ministra i odpowiedział mu, że Rada nie jest od tego, by na zlecenie jakichś polityków ścigać prywatne media. I jeszcze dodał, żeby pan Ziobro przyjrzał się raczej bezstronności telewizji polskiej.
Co ty, Orłoś, tu zmyślasz? Pan przewodniczący Świrski naprawdę się tak zachował? Tak bezczelnie postąpił?
Nie, to był żart. Wiem, suchar, ale jednak. A propos tej bezstronności T V P, T V PiS. Chciałbym, żebyście zobaczyli tę sondę uliczną, taki materiał w cudzysłowie dziennikarski, zrealizowany przez ludzi z T V P Info.
W ostatnim spocie wyborczym Donald Tusk przedstawił listę najpopularniejszych pytań do niego. No i teraz pytanie do pana. O co chciałby pan się zapytać Donalda Tuska?
Kiedy skończy z polityką? Dziękuję.
A dlaczego aż takie radykalne pytanie?
Jakie radykalne? Pan, proszę pana, jest za nerwowy.
Tak naprawdę to chciałbym chociaż raz od niego usłyszeć, żeby był za Polską i nie dzielił.
Proszę pana, ja mam dużo pytań, ale y, czy on wreszcie kiedyś przestanie kłamać I czy będzie prawdziwym Polakiem? Bo jak na razie to wszystko wskazuje na to, że jest na usługach Margeli, Markeli, Markela, e, jak, jak ona ma na imię ta e, e, Niemka, pani, trudno ją nazwać panią, i, i, i kolegę z tego, ze wschodu.
Pani Merkel. Mhm.
To są dwa pytania. Kiedy przestanie kłamać, to jest najważniejsze, i żeby nie robił z Polaków idiotów.
Czemu nie robił porządku, jak był u władzy?
Mhm.
Teraz go chce robić.
Mhm.
No także to tyle bym miał.
Żadne, żadne.
Żadnych pytań nie ma pan do niego?
Do niego nie mam żadnych pytań, bo to jest wszystko dla mnie jasne.
To co jest dla pana jasne?
Co?
Proszę pana, ja nie mam do niego pytań.
Dlaczego?
Dlatego, że się niczego mądrego nie spodziewam. No, no proszę pana.
No więc słuchajcie, żeby wszystko było jasne. Może jakiś zwolennik obecnej władzy ogląda teraz W T S. Uwaga, uwaga. To coś, co widzieliście, to niestety trochę zaczyna mi brakować słów. Cyrk, groteska, tragifarsa, ale też zwykłe oszustwo, manipulacja, a poza tym po prostu nie bójmy się niektórych słów, k***stwo.
Tu się nie pie... tańcu, zrozumiano?
Gdyby to zrobił sztab PiSu na Twitterze albo pan Fogiel na TikToku, to bym powiedział, okej, ich prawo. Robią sobie kampanię, wrzucają sobie spot wyborczy. Przaśne to jest i słabe, ale to już jest ich problem. Może nie tylko ich, ale to ich media społecznościowe, więc trudno się wtrącać. Ale jak coś takiego, coś co niby jest materiałem dziennikarskim, robią ludzie, którzy niby są dziennikarzami, w dodatku podkreślam, w dodatku telewizji publicznej, przynajmniej z założenia, to jest to właśnie, tak jak przed chwilą powiedziałem, oszustwem, manipulacją i k***em. Dlaczego?
Dlaczego?
Bo podstawowa zasada dotycząca materiałów dziennikarskich jest taka, żeby było maksymalnie bezstronnie, żeby było zawsze na drugą nóżkę, na tak zwaną drugą nóżkę, żeby zachować równowagę, balans w prezentowaniu racji na przykład obu stron politycznej barykady. Jakie pytanie chciałby pan zadać Tuskowi? I tak wyszli z tą kamerą, chodzili po ulicach Warszawy, chodzili, pytali. Część ludzi, przechodniów była przychylna Tuskowi, część nie chciała z nimi w ogóle rozmawiać, część była krytyczna, a część bardzo krytyczna wobec Tuska. I oni zrobili montażówkę tylko z tych wypowiedzi nieprzychylnych Tuskowi.
Cały misterny plan też w p***u.
Manipulacja na czym polega? No na tym, że ten biedny, nieświadomy, bezbronny widz z Mińska Mazowieckiego, Augustowa albo Sanoka czy Szczuczyna pomyśli sobie, no tak, Polacy nienawidzą Tuska, wszyscy. Patrz, Kaśka, oni wszyscy w tej Warszawce nienawidzą tego Tuska. Jak podaje T V P Info, w lipcu najchętniej oglądanym programem informacyjnym były wiadomości. Tym gorzej dla nas, Polaków, bo im wiadomości mają większą oglądalność, tym kłamstwo ma większy zasięg. Nawet jeśli temu wszystkiemu towarzyszy cudowny hashtag bądźmy razem.
O byciu razem będzie też za chwilę, bo wracamy teraz do tematu Radio Maryja. No właśnie, na terenie Imperium Tadeusza Rydzyka w Toruniu odbyło się, czy też odbył się piętnasty event Dziękczynienie w rodzinie. Obecni byli między innymi tacy politycy jak Antoni Macierewicz, wiceprezes PiS, wiceminister zdrowia Waldemar Kraska, minister doradca prezydenta Paweł Sałek, byli też reprezentanci Sejmu, ale trzeba przyznać, że wielu członków rządu nie było. Tak jakby może coś dotarło po oświadczeniu prymasa Polski, że Kościół ma się trzymać z dala od polityki, a może po prostu pojechali na urlopy, nie wiem. Kościół może tak, może ma się trzymać z dala od polityki, ale na pewno nie ojciec Rydzyk. W swoim przemówieniu wspominał o złej niemieckiej Unii, o zagrożeniu ze strony liberałów, a także o podręczniku H I T profesora Roszkowskiego, że skoro media lewicowe krytykują, to znaczy, że jest bardzo dobry. Jakimś nomen omen cudem Rydzyk nie wspomniał o Donaldzie Tusku. Czyli wciąż to samo, piękne, wzniosłe słowa o braterstwie i pojednaniu, a jednocześnie nieustanna praca na rzecz dzielenia Polaków, sianie nienawiści i obrażanie ludzi. Ten piknik Rydzyka, Dziękczynienie w rodzinie, sponsorował państwowy Orlen, a wystąpił między innymi zespół Bayer Full, znany z utworu Majteczki w kropeczki. To tak podsumowałem, żebyśmy te przysłowiowe kropki, a nawet kropeczki sobie połączyli. Pięknie, ach jak pięknie wypowiedział się też w dniu rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego nasz złotousty premier Mateusz Morawiecki.
Tamta walka będzie takim posiewem jedności. Niech będzie takim zaczynem, fundamentem biało-czerwonego przymierza naszego narodowego zjednoczenia. Jestem pewien, że tego by sobie życzyli tamtejsi powstańcy i wszyscy, którzy do dzisiaj jeszcze cały czas są z nami. Jak tylko się z nimi spotykam, to właśnie to powtarzają. Niech Polska będzie jedna, niech Polska będzie solidarna, niech będzie zjednoczona wokół najważniejszych wartości, takich jak wolność, prawda, dobro, sprawiedliwość. Cześć i chwała bohaterom.
Tak mówił pan premier, po czym wrócił do codziennego ziania jadem, nienawistnego języka, kłamania, oczerniania innych oraz nagonki na Tuska. Tak, to są z pewnością wartości, którym przyklasnęliby powstańcy.
Przykład tego codziennego ziania jadem w wykonaniu Morawieckiego? Proszę uprzejmie. Oto tweet z tego samego dnia co nagranie, czyli z pierwszego sierpnia, kiedy to wspominamy walkę, która niech będzie fundamentem naszego narodowego zjednoczenia. Tak jak lider partii oszustów nie widział, jak jego kolega z Sopockiego Molo atakuje i zajmuje Krym i Donbas, tak teraz nie widzi realnego zagrożenia dla Polski. Zawsze pilnuje interesów swoich mocodawców. Chował się za garsonką Angeli Merkel, gdy Niemcy i Rosja budowali Nord Stream dwa. Mam prośbę do Europejskiej Partii Ludowej. Zabierzcie swojego człowieka z powrotem do Brukseli. Pan premier nie rozumie, nie chce rozumieć, nie może rozumieć, bo mu Kaczyński zabrania, nie wiem, zarobiony jestem, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. W każdym razie nie bierze pod uwagę bardzo istotnego faktu, mianowicie takiego, że szczując na Tuska, ujadając na Tuska, poniżając Tuska, umniejszając Tuskowi i dyskredytując Tuska, jednocześnie szczuje, ujada na i poniża ileś tam milionów Polaków, którzy na Tuska głosowali, zagłosują albo jedno i drugie. Opluwając Tuska, premier rządu opluwa Polaków. Ale to chyba dla niego za trudne do pojęcia, więc co ja będę tam sobie strzępić język. Jeśli chodzi o te białoruskie helikoptery w rejonie Białowieży, to naprawdę trudno się połapać, co tam się wydarzyło, bo wygląda na to, że rząd chciałby sprawę zamieść pod dywan. Przekroczyły granice, czy nie przekroczyły? Choć M O N potwierdził jednak, że doszło do naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej. Wiedzieliśmy, że będą krążyć w ramach szkolenia, czy nie wiedzieliśmy? My, to znaczy polska armia. Wojsko nie widziało ich na radarach, bo przekroczenie granicy miało miejsce na bardzo niskiej wysokości, utrudniającej wykrycie przez systemy radarowe. No więc wojsko nie widziało, a mieszkańcy i turyści widzieli. Należało strzelać, jak stwierdził Radosław Sikorski, czy nie należało, jak na przykład twierdzi były dowódca wojsk lądowych generał Waldemar Skrzypczak. Strzelanie to zawsze ostateczność. Tu absolutnie nie należało tego robić. Ktoś, kto głosi takie teorie, że trzeba było śmigłowce zestrzelić, nie ma najmniejszego pojęcia ani o wojskowości, ani o stosunkach międzynarodowych. Sytuacja na pewno jest tam na granicy z Białorusią skomplikowana i pełna różnych aspektów, jak na przykład obecność Wagnerowców w pobliżu naszej granicy, możliwe prowokacje ze strony białoruskiej, nieprzewidywalność tego typa Łukaszenki, który wybrał siebie na prezydenta Białorusi, a także stan umysłu polskiej armii. Co mam na myśli, mówiąc o stanie umysłu polskiej armii? Chodzi o to, że trudno stwierdzić, kto właściwie tam rządzi. Czy to jest minister obrony Mariusz Błaszczak, czy to jest jego szef w rządzie, premier Morawiecki, choć akurat wątpię, czy to jest jego szef w sprawie armii tak w ogóle, czyli prezydent Duda, czy to jest szef ich wszystkich, czyli Jarosław Kaczyński.
Się boję.
Boję się, że oni sami mogą nie wiedzieć, kto właściwie w wojsku podejmuje najważniejsze decyzje, kto tam rządzi.
I w takiej sytuacji nie zazdroszczę na przykład szefowi sztabu generalnego generałowi Romualdowi Andrzejczakowi czy dowódcy operacyjnemu rodzajów sił zbrojnych generałowi Tomaszowi Piotrowskiemu. Niestety incydent z ruską rakietą, która w grudniu zeszłego roku przeleciała kilkaset kilometrów nad Polską i spadła koło Bydgoszczy, pokazuje, że generałowie mają szefa bez charakteru, bo całą winę zrzucił na nich. A potem wraz z innymi decydentami zamiatał pod dywan aferę z rakietą. Nikt nie poniósł konsekwencji, nikt nie poleciał i tak dalej. A pan Kaczyński nazwał dziennikarza, który zadał pytanie o dymisję Błaszczaka, przedstawicielem Kremla. Więc co my się tu dziwimy, że nie wiadomo, o co chodziło z tymi białoruskimi śmigłowcami. Oni wszyscy boją się odpowiedzialności i stosują tak zwaną spychologię, a także polityczny ghosting oraz zombing. Antek dziś niestety nieobecny, oddelegowałem go na Off Festival, no i tak to się kończy. Trudny kontakt. No dobrze, jeśli chodzi o sprawy kulturalne, czy też związane z kulturą, to nadeszła wiadomość bardzo przykra dla wielbicieli seriali Breaking Bad oraz Lepiej zadzwoń do Saula. W wieku osiemdziesięciu trzech lat zmarł Mark Margolis, który w tych serialach grał, niesamowicie grał Hectora Salamankę, czyli można powiedzieć szefa wszystkich mafijnych szefów. A w Rydze, stolicy Łotwy, odbył się koncert Łączy Nas Bałtyk zorganizowany przez T V P. Wystąpili ci, co zawsze wspierają kłamstwa, manipulacje i propagandę T V PiS swoją obecnością na różnych koncertach tej stacji telewizyjnej. Między innymi była tam specjalistka od coverów Edyta Górniak, która zaśpiewała dwie piosenki, oczywiście nie swoje, oraz powiedziała do publiczności tak. Pamiętajcie, że dom jest tam, gdzie jest serce. Pięknie powiedziane, ale gdzie jest rozum? Ja się pytam, gdzie jest rozum? Skoro o rozumie mowa, to polecam wam jednak ten film Krzysztofa Stanowskiego o Natalii JANOSZEK. Dużo się mówi o tym filmie, warto mieć swoje zdanie. Ja swoje mam, to znaczy takie, że oszustwo trzeba tępić. No i bądźcie na tyle rozumni, by przypadkiem nie pójść na film, jeśli tak w ogóle można to nazwać, Porady na zdrady, część druga. Widzicie, to taki leitmotiv się zrobił tym razem. Oszustwa. Trzeba się mieć na baczności. Oszukują nas politycy, na przykład Morawiecki, Kaczyński, Błaszczak, tacy ludzie jak Bąkiewicz czy Rydzyk. Oszukuje nas T V PiS, ale też oszukują nas czasem artyści, proponując nam gnioty w stylu Porady na zdrady, część druga, albo pseudogwiazdy, które wymyślają swoje pseudokariery, jak Natalia JANOSZEK. Tak swoją drogą to w sprawie Natalii JANOSZEK nie zawiodło T V P Info. Naprawdę można na nich liczyć. Film Krzysztofa Stanowskiego na kanale sportowym Bollywoodzkie Zero, Natalia JANOSZEK The End trwa prawie trzy godziny. Trzy godziny. A oni wyjęli stamtąd wątek, który można wykorzystać politycznie do dowalenia opozycji. Powiedzieli mianowicie o tym, że oszustka z filmu Stanowskiego Natalia JANOSZEK startowała z list P O w wyborach samorządowych. A że JANOSZEK bywała w T V P, na przykład w Pytaniu na śniadanie, czy to oznacza, że T V P promuje oszustki? No dobre pytanie, prawda?
To jest tak kretyński manewr, żeby nawet Janoszek wykorzystywać do ataku na Tuska, że aż wam jeszcze zacytuję tweet wiceministra sprawiedliwości Sebastiana Kalety. Ten moment, kiedy bieżąca polityka spotyka się z najgorętszym tematem dotyczącym celebrytów. Od kilku dni obnażamy pełną kłamstw obłudną kampanię Donalda Tuska, a tymczasem zweryfikowana przez Krzysztofa Stanowskiego celebrytka zdaje się była wiernym uczniem swego mistrza, bo kandydowała z P O. Ech. No, to się w pale nie mieści, że można takie brednie pisać. Nie wiem, czy to z przekonania, czy z cynizmu, czy z czegoś jeszcze, wszystko jedno, ale, ale chwileczkę. Pan Kaleta jest przecież z suwerennej Polski. On jest z suwerennej Polski. No i już wszystko jasne. I to tym razem wszystko w W T S-ie. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, cześć!